I oto początek spotkania M G M Z K S Kozienice, Pelikan Łowicz. A co sędziowie tego meczu, jako główny pan Mirosław Kwiatosz z Lublina. Piękna, słoneczna pogoda, około tysiąca ludzi na trybunach. No i wszyscy mają nadzieję, że trzy punkty zostaną w Kozienicach. Tym bardziej, że nasza drużyna jest w tym spotkaniu zdecydowanym faworytem. My walczymy jeszcze o awans do drugiej ligi, a Pelikan broni się od spadku. Ale jak Państwo zobaczą, gra zweryfikuje te przypuszczenia. Pierwsze piłki już pokazują, że w tym meczu nie będzie łatwo. Nasi zawodnicy dzisiaj nie w tradycyjnych żółto-zielonych kostiumach, ale granatowo-białych. Pierwsze minuty spotkania, badanie przeciwnika i zobaczymy, jak potoczą się losy tego pojedynku. Tam, tam dobra akcja będzie, dośrodkowanie, doskonała sytuacja do strzału, ale to chyba młody Sebastian Ogonek przeniósł piłkę nad poprzeczką. Teraz w kontrataku goście, którzy próbują atakować naszą bramkę. To jedenasta minuta meczu. Tam podanie do ciemnoskórego Austina Hamleta. Strzał lewą nogą i puszcza bramkę Daniel Iwanowski. Konsternacja na trybunach. To przecież nie tak miało wyglądać. Jeszcze raz ta sama akcja. Zaspała nasza obrona. Dopuścili do strzału Hamleta i przegrywamy z Pelikanem, z nie najwyżej notowanym Pelikanem zero do jednego. Niezadowolenie na trybunach, ale to przecież początek meczu, jeszcze do końca bardzo, bardzo daleko. Teraz dobra akcja naszej drużyny, ale fatalne pudło Sylwestra Sokoła. Nie trafił w piłkę. W dalszym ciągu zero do jednego w Kozienicach. No może teraz dogodna sytuacja. Tam Grzegorz Serebak próbował walczyć o piłkę, ale bez skutku. Rzut wolny Jakub Bilke. Dobry strzał i dobra obrona bramkarza Nowogórskiego. A teraz dwudziesta pierwsza minuta, krótko egzekwowany rzut rożny. Edward Czaplarski, dokładnie tam skacze Sylwester Sokół i pokonuje bramkarza gości. Wielka radość tego zawodnika. Tam widzieliśmy, jak cieszył się Jan Makowiecki, jak cieszą się wszyscy nasi zawodnicy. Jeszcze raz proszę zauważyć to na powtórce. Najniższy niemal na boisku Sylwester Sokół głową umieszcza bramkę i, i piłkę w bramce i już się robi znacznie przyjemniej na kozienickim obiekcie. jeden do jednego i mecz jakby od, rozpoczyna się od początku. A tu świetna interwencja Daniela Iwanowskiego, który ubiegł Krzysztofa Nowackiego. Gra w dalszym ciągu wyrównana, nie widać różnicy, jaka dzieli obydwa zespoły. To dwanaście punktów jak do tej pory na korzyść naszej drużyny.
Teraz atak prawą stroną, będzie dośrodkowanie, będzie strzał Jakuba Wilka, ale nie, bardzo dobrze, bardzo mądrze bronią się zawodnicy Pelikana. W dalszym ciągu wynik jeden do jednego i za chwilę koniec pierwszej części meczu, ale jeszcze dogodna sytuacja to Sebastian Ogonek. Tam nasi zawodnicy reklamowali rzut karny, ale nic takiego nie było. Rzut rożny tym razem i piłka ponad poprzeczką opuszcza światło, opuszcza boisko. A to już druga część meczu. Przypomnę, pierwsza jeden zakończyła się wynikiem jeden do jednego. Prowadzenie dla gości uzyskał Austin Hamlet w jedenastej minucie, a wyrównał strzałem głową w dwudziestej trzeciej Sylwester Sokół. Nieco zachowawcza gra naszego zespołu. To kibicom się nie bardzo podoba, ale teraz dobra akcja. Będzie jeszcze dośrodkowanie. Tam reklamowali nasi zawodnicy rękę w polu karnym, ale sędzia tego nie dostrzegł. Być może nie było tej ręki. Nasi zawodnicy próbują atakować, ale te akcje są nieskładne, niesporne. Teraz w ataku gości bardzo niebezpiecznie i dużo szczęścia mieliśmy teraz. Robert Wilk bliski pokonania Daniela Iwanowskiego. Rzut wolny, niezła sytuacja. Wypuszcza piłkę z rąk, tam Nowogórski, jeszcze dobitka i piłka na rzucie rożnym. Jacek Procki teraz potężne uderzenie naszego kapitana. Znów nie, nie łapie piłki bezpośrednio bramkarz, wypuszczając z rąk, ale niestety nikogo tam nie było na dobitkę. Widać, że bramkarz gości nie jest w najwyższej formie, ale my nie możemy tego wykorzystać, nie potrafimy. A tu bardzo niebezpieczna sytuacja. I całe szczęście, że Jacek Procki zażegnał niebezpieczeństwo. Ale coraz częściej, o dziwo, do głosu dochodzą gracze Pelikana. Znów bardzo niebezpiecznie pod naszą bramką i świetna obrona w dalszym ciągu. Świetnie broni Daniel Iwanowski. Uchronił niewątpliwie teraz nasz zespół przed utratą drugiej bramki, ale piłkarze z Łowicza nie rezygnują, suną ataki przeważnie prawą stroną, jak chociażby teraz jeden zwód, drugi zwód, taniec w polu karnym będzie bardzo niebezpiecznie. I niestety, niestety piłka wpada do bramki. Jeszcze niefortunna interwencja Daniela Iwanowskiego. To końcówka spotkania, osiemdziesiąta ósma minuta. Krzysztof Skowroński uzyskuje bramkę, drugą bramkę dla gości i oni prowadzą już w Kozienicach dwa do jednego.
Wydaje się, że już jest po meczu, bowiem mało szans na odrobienie tej bramki, a to jeszcze jedna niebezpieczna sytuacja, ostatnia minuta i ponownie Krzysztof Skowroński pokonuje naszego bramkarza. Wielka radość gości, wielka radość zawodników Pelikana, którzy wywożą z Kozienic trzy jakże cenne punkty potrzebne im do utrzymania. Nasza drużyna zawiodła na całej linii. Nie było jasnych punktów w naszym zespole. Nasza drużyna po prostu to spotkanie zagrała bardzo, bardzo słabo. Za chwilę sędzia odgwizda koniec meczu, a Państwo zobaczą puste trybuny kozienickiego stadionu. Publiczność wcześniej już opuściła stadion, niezadowolona z gry naszych piłkarzy. Kozienice Pelikan jeden trzy.